Czujesz lęk z powodu tego, że nie zaspokoisz oczekiwania innych, z tego, że inni będą niezadowoleni, że nie sprostasz, że inni ciągle będą wymagać od ciebie jeszcze więcej. Czy czujesz lęk, że mogłabyś zrobić dla innych jeszcze więcej, że mogłabyś jeszcze więcej sprostać im oczekiwaniom, lub że oni powiedzą, że znowu są z ciebie niezadowoleni, że inni powiedzą, że nie mogą na ciebie liczyć, że spotkasz się z kolejnym zarzutem ze strony innych. Możliwe, że dotyczy ciebie wzorzec dzieciństwa, oczekiwania innych względem ciebie.